Cześć, witajcie. Dzisiaj Toyota Hilux, zapraszam. Czy Hilux, czy Hilux, to już Wasz wybór. Pamiętacie kiedyś odcinek, gdzie porównywałem Hiluxa czy Hiluxa z Ranger Raptorem? Tam tłumaczyłem, dlaczego dla jednych Hilux, dla innych Hilux. Nieważne, jesteśmy w Polsce, może być Hilux. Jak ktoś lubi Hilux, od kilku lat wszyscy mówią o tym samochodzie Hilux, to niech zostanie przy nazwie Hilux. Prezentowany egzemplarz pochodzi z roku 2012 pod maską 3-litrowy diesel o mocy 170 koni. Aktualny jego przebieg to 304 tysiące. W salonie został odebrany w roku 2013. Aktualnie eksploatowany przez drugiego właściciela. Z zewnątrz żadnych przygód nie miał. Co się działo mechanicznie, to powiem później. I tak oto prezentuje się Hilux pod maską. Nieco ponad 300 tysięcy na 295 tysięcy wypalany DPF w specjalistycznym serwisie zajmującym się regeneracją DPF-ów. Duży plus to to, że akumulatory bardzo długo wytrzymały. Hiluxy mają dwa akumulatory, jak widzicie. Obydwa zostały wymienione w lipcu ubiegłego roku, jeden z nich padł. I to jeszcze były akumulatory fabryczne, czyli wytrzymały 8,5 roku eksploatacji, a 9 lat od momentu wyprodukowania samochodu. Przebieg, przy jakim zostały wymienione, to 280 tysięcy kilometrów. Także tutaj chylę czoła, jak to zwykle z fabrycznymi akumulatorami bywa, ich żywotność jest bardzo długa. Takie oto są wymiary paki, co w pick-upie niezmiernie ważne. Jeśli chodzi o szerokość, to szerokość w jej najszerszym miejscu to 1,49 m. Proszę spójrzcie, czyli możemy przyjąć, że 1,5 metra, bo tam było 1,49 m, 71. A jeśli chodzi o długość, to długość od klapy tej z tyłu zamykającej do kabiny to również 1,49 m, więc można powiedzieć, że praktycznie w kwadracie. Przy czym tu spójrzcie, wchodzą dosyć mocno nadkola i między tymi nadkolami, tak już z dokładności sprawdzę, ile ma szerokość w najwęższym miejscu. Więc w najwęższym miejscu pomiędzy nadkolami jest 1,08 m, czyli spokojnie pakunki o rozmiarze 1,5 metra na metr możecie w niej przewozić. Przy czym to jest wersja dubel kabina, oczywiście z pojedynczą kabiną ta paka była większa. I ponad standardzie, co ma ten samochód, ten samochód ma roletę. Standardowe wersje rolety nie miały. Tu pierwszy właściciel sobie tą roletę dołożył i bardzo dobrze. Wścibskie oczy ciekawskich wtedy tutaj po prostu nie zaglądają i nie muszą się przejmować tym, co w aktualnym momencie przewozisz sobie na pace. Tak wygląda paka z zaciągniętą roletą do 2/3. Ta roleta kotwi się w 1/3, w 2/3, można sobie tu ją dowolnie regulować. I Te dosyć ciężkie i masywne drzwi tylne, tak je nazwę, ta po prostu klapa zamykająca tył paki, jest też oczywiście mocno wytrzymała, jak chodzi o nacisk. Tu różne rzeczy były na tym układane i wierzcie mi, ani razu zarówno pierwszemu, ani drugiemu właścicielowi te drzwi po prostu się nie oberwały, ani nie opuściły. Prezentowana tojka odpycha się na takich oto kołach, jak widzicie, ładna alufelgi, takie ogumienie Goodyeara, rozmiar to 265 65 na 17. Oczywiście odpycha się z czterech papci, napęd na 4 koła. Spójrzcie na wnętrze, 10 lat, 304 tysiące, poduszka oparcia, śladów zużycia, poduszka siedziska tutaj przymarszczona, delikatnie na tym szwie gdzieś tam się przeciera, ale bardzo delikatnie, ale oparcie naprawdę robi wrażenie. Tu po bokach jest welur, tak jak to kiedyś w latach 90. był welur w różnych samochodach, o którym później już zapomniano, pewnie ze względu na księgowych. Tu nie ma weluru, ale taka przyjemne to obicie w dotyku. Natomiast mówię, fotel nic nie zużyty, gdy na niego wsiądę, to bym powiedział, że mocno się również nie zużył, jeśli chodzi o jego wysiedzenie. Kierownica jest przytarta, ale absolutnie nie przetarta, co po niej widać. Boczek drzwi twardy, ale w tym samochodzie przecież to nie o to chodzi, nic tu nie jest zużyte. Klamka do zamykania również się nie zużyła, także jak chodzi o materiały, to są one niezłej jakości po 10 latach i tym przebiegu. Oczywiście twarde, ale mówię, to nie jest samochód nastawiony na komfort, więc nie patrzmy na to. Schowki niewielkiej wielkości. Właściciel nie chciał, żebym tam pokazywał, jakie są jego prywatne rzeczy, więc nie chcę tego robić. Tu również zamykany schowek, dosyć głęboki, ale jeśli chodzi o szerokość, to niewielki. Miejsca w pierwszym rzędzie dla mnie aż nadto. Spójrzcie, jak mam ustawiony fotel, nawet może troszkę za bardzo odsunięty do tyłu, żeby ta pozycja była dobra. O, taka książkowa pozycja jest w tym momencie. Spory zapas na wysokości głowy, swobodnie, nie ma tu żadnego tunelu środkowego na wysokości kolan. Dobre trzymanie boczne, o dziwo, w tym fotelu, przecież mówię, samochód nie jest komfortowy i wcale przesadnie komfortowo się nim nie jechało. Tutaj taki dodatkowy uchwyt jeszcze, jakbyście jeździli po bezdrożach czy w offroadzie. Tu jakiś mały schowek na okulary. Wyposażenie niezłe, o czym już wspominałem. Wsiadam za siebie. No i spójrzcie, jak to jest z tyłu. Przypominam, to jest wersja double kabina, a więc wersja, gdzie można sobie podróżować w 5 osób. Rączka masywna, pozycja przyzwoicie wygodna. Obawiałem się, że będzie gorzej. Spójrzcie, jak przesunąłem ten przedni fotel, żeby była książkowa pozycja z przodu, to nawet dużo miejsca z tyłu. Stopy swobodnie mieszczą się pod przednim fotelem. Na wysokości kolan również nie jest źle. Czy tu można podróżować w piątkę? Ten fotel z prawej strony przesunęliśmy prawie że maksymalnie do tyłu. W takiej pozycji jechał Bartek, który, jak wiecie, doskonale zawsze filmuje te wszystkie moje odcinki. Na środku również mieszczę się, znaczy wyprofilowanie siedziska i oparcia nie sprzyja długim podróżom, to absolutnie nie, ale mówię, to nie jest samochód komfortowy. Natomiast oczywiście brygada pięcioosobowa swobodnie tym samochodem może się poruszać. Tu jeszcze jest taki dodatkowy schowek, taka półeczka, w której znajdują się dwa uchwyty na kubki, jak widać, więc ergonomia również bez zastrzeżeń w tym skądinąd niekomfortowym samochodzie.
Spójrzcie na boczek tylnych drzwi. Materiały takie same jak z przodu, twarde, głębokie kieszenie z wyprofilowaniem w tej sytuacji na taki oto pojemnik, czyli na jakiś tam termos czy kubek. Mówię, materiały nie są najwyższej jakości, ale nie jest to samochód komfortowy. Tu z tyłu to obicie fotela również takie welurowe, więc bardzo, bardzo przyjemne w dotyku. Aktualny przebieg tego Hiluxa to 304 tysiące kilometrów. Od nowości jeździła nim pani Terenia, serdecznie pozdrawiam. Od ubiegłego roku jeździ nim Łukasz, drugi właściciel, któremu bardzo serdecznie dziękuję za udostępnienie tego samochodu do wykonania recenzji. W pełni historia tego samochodu jest znana. Nie miał on wielkich przygód, ale o tym może później. W mieście nie było najłatwiej. Spory gabaryt 5,26. Taki duży, brzydko powiem, mało giętki samochód, więc po ciasnych uliczkach trzeba się sporo namęczyć, żeby sprawnie się nim poruszać. Ale poza miastem jest lepiej. Po rozgrzaniu silnika nawet dosyć się wewnątrz ten samochód wyciszył. Co nie znaczy, że nie jest głośny. No na tle osobówek to jest głośny, ale nie porównujmy go z osobówkami, bo jest on pick-upem, więc jego przeznaczenie jest zgoła odmienne, aniżeli osobówek. Oczywiście ma dubel kabinę, więc można tu w kilka osób nim jeździć i sporo ekwipunku wrzucić na pakę, ale nie jest to samochód nastawiony na komfort. Nie jest nastawiony na komfort, co nie znaczy, że nie ma tutaj jakichś umilaczy podróży. Oczywiście klimatyzacja automatyczna, jest tu nawet telewizor, jest kamera cofania, nawigacja w tym konkretnym egzemplarzu nie funkcjonuje. Jest tempomat, sterowanie radiem z kierownicy, więc kierownica wielofunkcyjna. Także takich umilaczy tutaj nie brakuje. Był to samochód w swoim czasie bardzo drogi, dobrze wyposażony przez swojego pierwszego właściciela. Ten pierwszy właściciel go dobrze skonfigurował. Może minimalny minus za to, że menu na tym telewizorze jest w języku angielskim, no ale Toyoty w tamtych czasach pick-upy tak to po prostu miały. Natomiast mówię, no podróżujemy inaczej niż osobówką, bo nie chcę powiedzieć, że źle czy dobrze, po prostu inaczej. Siedzę wysoko, dobrze widzę jezdnię przed sobą. 90 na godzinę da się tym samochodem spokojnie poza miastem poruszać. Hałas jest większy jak w osobówce, jest lepiej aniżeli w momencie rozruchu, gdy był zimny, wtedy było dosyć głośno. Także kontynuujemy naszą podróż. Zarówno w przypadku pierwszych właścicieli, jak i teraz drugiego właściciela nie jest to jedyny samochód, jest to jeden z kilku samochodów w domu przydatny zarówno w biznesie, zarówno pierwszy, jak i drugi właściciel prowadzi swoją działalność, jak i w przypadku hobby. Aktualnie Łukasz, czyli jego drugi właściciel, jest pasjonatem koni. Często ten samochód ma przyczepę z końmi wewnątrz tej przyczepy, po prostu sobie taką przyczepę ciągnie. Często na pace jest ekwipunek związany z jego hobby, więc jakieś uprzęże, siodła, inne tego typu rzeczy. Także do takich zastosowań ten samochód jak najbardziej jest przydatny. Jeśli chodzi o prowadzenie, to jest to taki specyficzny samochód w prowadzeniu. Przed chwilą wyprzedzałem samochód i przejeżdżając z jednej strony jezdni na drugą i z powrotem, niewielkie kolejny tu jak widzicie są, to trzeba go jednak mocno trzymać, oburącz kierownicę. No, nie wiem jak to określić, specyficznie się po prostu ten samochód prowadzi.
Zawieszenie bym powiedział, że jest sztywne, ten samochód podskakuje na dziurach, ale no mówię, to jest pick-up, to nie jest samochód nastawiony na komfortową jazdę. Jeżeli na pakę wrzucisz sobie tam kilkaset kilogramów, to on też musi sprawnie się wtedy poruszać. Być może takie są jego właściwości jezdne, po prostu jest tak skonstruowane. Natomiast porównując go, jeżdżąc z osobówkami, którymi jeżdżę na co dzień, to prowadzi się zgoła inaczej i naprawdę trzeba tutaj mieć obydwie ręce na kierownicy, żeby go mocno trzymać. Samochód nie jest demonem prędkości, ale ta 3-litrówka sprawnie go napędza. Silnik jest połączony z pięciobiegowym klasycznym automatem i spójrzcie, 90 na godzinę, prędkość obrotowa 1500 obrotów na minutę. W tej chwili jadąc po równej drodze panuje wewnątrz względna cisza. I dzisiaj do odmiany, z tego względu, że jest to głośny samochód i pick-up, robimy pomiar hałasu przy 90, więc jadę poza terenem zabudowanym 90 na godzinę i już milknę. Średnio około 65 dB, to pomyślcie sobie, jaki by to był hałas przy 120. Jak widzicie, koło zapasowe podwieszone od spodu, resory piórowe tak skonstruowane, wzdłużne tak skonstruowane jest w tym samochodzie zawieszenie, ale najważniejsze, co tu chcemy obejrzeć od spodu, to korozja, bo jak wiadomo, japońskie samochody i korozja, te dwa słowa nie najlepiej ze sobą pasują, ale w przypadku tego samochodu nie jest źle. No to co, przypomnę, że mam 10 lat, bo odebrany był w 2013, a wyprodukowany w 2012. I już patrzę tutaj, no wykwity korozji oczywiście są, ale to jest korozja powierzchowna. Tylny most, jak widzicie, suchutki, nic się nie dzieje. Już idę dalej w kierunku przodu. Powiem tak, tu elementy, gdzie przykręcone są resory, wszystkie uchwyty mocujące, czy popularnie mówiąc uszy, to nie jest okorodowane. Gdzieś tam delikatnie poszczególne lagi resora są pordzewiałe, ale to delikatnie. Tu te wszystkie elementy konstrukcyjne od spodu gdzieś tam delikatne wykwity rdzy mają. A tłumik jest w niezłym stanie, przypomnę, że oryginalny. Cały blok napędowy, silnik, skrzynia, to wszystko jest suchutkie, absolutnie nie widzę najmniejszych zapoceń czy zawilgoceń. Progi podproża wręcz błyszczą. To wszystko jest tak, jakby miało 2-3 lata, a nie 10 lat. Tu absolutnie z prawej strony, gdzie wiadomo, zawsze z prawej strony progi podproża, z prawej strony większe dziury w jezdni, większe błoto, większa woda. Mogłoby korodować, to absolutnie nie koroduje. Zawieszenie też jest w 100% oryginalne, nic tu nie było robione. Być może przez to takie te nerwowe ruchy we wzdłużnie pokonywanych koleinach, o których mówiłem wcześniej, może to jest przyczyną, nie wiem. Tu dokładnie widać jednostkę napędową. Nic, absolutnie żadnych zapoceń, zawilgoceń nie widzę. Tu z przodu też żadnej korozji. Także ta Toyota nieźle opiera się rudej po 10 latach.
I parę zdań podsumowania może. Powiem tak, no co, specyficzny samochód pick-up. Czy spełnia pokładane w nim nadzieje? Oczywiście, że spełnia. Jest bardzo przydatny, to co mówiłem, i w biznesie, i do hobby. Na co dzień trudno się prowadzi. Myślę, że to nie tylko moje słowa, trzeba go mocno trzymać. Pali akceptowalne ilości paliwa, jak pomyśleć o jego masie, wielkości jednostce napędowej, która tutaj się znajduje. Stereotyp, że Hiluxy czy Hiluxy, bo do jednych Hilux, do innych Hilux korodują, nie potwierdziły się w przypadku tego egzemplarza. 10 lat, powierzchowna korozja jak najbardziej, ale żadnych takich tam poważniejszych wżerów. Taka moja sugestia do właściciela. Ja na miejscu właściciela oczyściłbym te powierzchowne wykwity i stosownie zabezpieczył na przyszłość, żeby ten samochód po prostu dalej nie korodował. Czy trwały? No jak najbardziej trwały, zawieszenie cały czas, wszystko oryginał. Czy niezawodny? No z jedną wpadką, z tą wpadką związaną z turbosprężarką 158 tysięcy bodajże, została ona wymieniona na nowe. Pierwszy właściciel nie pamięta, ile to kosztowało, no nie było to tanie. No mnie to nieco dziwi, bo olej, filtry, wszystko wymieniane co 15 tysięcy, regularnie obsługiwany, a padła turbina nagle. Nie wiem, no napiszcie w komentarzu, czy to jest odosobniony przypadek, czy może ktoś takie przypadki w przypadku, źle to zabrzmiało, związane z Toyotą miał, czy mając inną Toyotę 3.0 D-4D wymieniał turbinę. Być może to jest tylko i wyłącznie problem tego konkretnego egzemplarza. Poza tym jest nieźle. Innych problemów nie miał. To, że na 295 tysięcy zatkał się DPF, to być może wina tego, że po prostu samochód eksploatowany po mieście. Poza tym fajny, trwały, środek niezużyty. Właścicielowi, czyli Łukaszowi, jeszcze raz bardzo serdecznie dziękuję za użyczenie tego samochodu do recenzji. Firmie Auto Dudkiewicz tradycyjnie dziękuję za udostępnienie stanowiska diagnostycznego. Państwu dziękuję za uwagę i do następnego. Cześć.